Witajcie, słuchajcie, w kolejnym odcinku Pseudo Podcastu, gdzie tak naprawdę to oczywiście nie jest podcast, ani też nie jest to żaden, nie wiem, wideo komentary, z czego dowiecie się później, dlaczego tak powiedziałem to. Ale to jest, słuchajcie, kolejny odcinek, któryś tam z kolei. Wiem, że niektóre osoby mogą przyciągnąć bardziej główny tytuł, więc słuchajcie, na dole macie pasek. Tak, i też możecie oczywiście zasubskrybować kanał, bo też czasami mówię ciekawe rzeczy. Niedługo zbliżamy się do 550 subskrypcji, więc oby tak dalej. Więc tak, na swoją obronę co mogę dodać, czemu nie było od razu filmu z Pyrkonu, albo ogólnie nie było pseudopodcastu, zwłaszcza jak były aktualizacje, tylko pojawił się <laughs> film od Nataniela.
Chwilowo przerywamy cringe'owe filmiki Ropka, aby przejść do newsów z ostatniej chwili.
To też nie wiedziałem, że w ogóle taki film powstanie jak coś. <laughs> Ale był całkiem zabawny. Więc przechodząc do tematu, bo zaraz się zajmiemy, słuchajcie, tymi tematami, które mogą interesować osoby, ale teraz skupmy się na osobach, które przyszły głównie na tytułu, czyli słuchajcie o propach. Więc tak, ogólnie to była aktualizacja w VRChacie. Ja to nazywam Lootbox Update. <laughs> Tak, bo jak ktoś sobie, słuchajcie, weźmie betę, gdzie tutaj macie krótki fragment, jak dołączyć do bety VRChata, czyli po prostu przez Steam, tak niektóre osoby też, słuchajcie, tak ukrywają swoje aktualizacje w becie, że klikasz, klikasz, klikasz i gotowe. To macie, słuchajcie, betę, gdzie na start, słuchajcie, dostajecie prezenty, a tak dokładniej rzeczy, to powiedzieć, więc oni po prostu coś tam pozmieniali i dodali zamiast jednej zakładki inwentory, gdzie, słuchajcie, macie tam, słuchajcie, przykładowo nowe naklejki. Bety, to dostaniecie dropa, że VRChat wam dropnie i dostaniecie takie holograficzne naklejki, tak samo jak emotki holograficzne. To jest, szczerze mówiąc, dosyć ciekawe, że oni takie rzeczy dodają. I nie ukrywam, no brawo VRCHAT, no tak, tu wam cegłą nawet rzucę, którą nie wiem nawet, czy było widać. Poza tym też ta słynna kostka, która aktualnie została dodana jako chyba teaser, podkreślając teaser. Jeśli, nie wiem, ktoś już otwiera szampana, tak samo jak ja, jak się o tym dowiedziałem, że no nareszcie, no takie propy pokroju tego kota, co mam aktualnie na awatarze, który sobie lata coś i zwierzaki, to oni wreszcie dodadzą coś takiego i nie będzie to obciążało awatara, to nie. Od razu ostudzam entuzjazm, że najprawdopodobniej własne przedmioty nie zobaczymy na pewno do końca tego roku. A czy zobaczymy różne VRChatowe, to może coś zobaczymy, bo oni sobie aktualnie tam eksperymentują. I z tą kostką jest taka śmieszna sprawa, bo ona cały czas aktualizowana i na chwilę obecną Dostała tego, wcześniej można było na niej siedzieć, a teraz zmienia kolory, a tak właściwie ma po prostu audiolinka, tak samo jak ja na okularach mam audiolinka, gdzie jak gra na danym świecie muzyka i mapa ma audiolinka, to sobie leci po prostu. Czy ona gra bez audiolinka, to nie mam pojęcia, ale chyba nie. Więc mam nadzieję, że ja entuzjazm ostudziłem, bo wiem, że parę osób się jarało, też się jaram tym, bo na przykład jak wszedłem sobie... Ja też, słuchajcie, bardzo bym chciał, żeby od razu wprowadzili, ale ja myślę, że ta kostka jest bardziej taka dla testerów po prostu, dla programistów, że jak to ogarnąć, żeby to było dobrze działało i też, żeby, nie wiem, gry nie... Gra na tym nie straciła mocno. No dobra, no to teraz przeszliśmy z tematów propów, to jesteśmy na tematach Pyrkonu. To Ropek gdzie wideo. <laughs> Jak już pewnie myślicie, że ja powiem, no tak naprawdę już nie ma tego wideo, zgubiłem pliki, to nie. Po prostu się pochorowałem, co nie, wiecie, jak leżycie sobie tak rozchorowane i tak próbujecie coś zrobić, zwłaszcza jak jeszcze chodzicie do pracy, to tak nie chce wam się. Więc u mnie było tak w przypadku. Na niektórych shortach mogliście zauważyć, że na przykład nie występował mój głos, albo występował w takiej dosyć osłabionej tonie. No cóż, to tyle, no pochorowałem się. Myślę, od poniedziałku to spróbuję wrzucić albo we wtorek. Dajcie mi jeszcze czas. Ale ogólnie dziękuję wszystkim osobom, którzy podpisali się na fladze. Tutaj mamy, słuchajcie, oczywiście naszą flagę. I ja wiem, że ktoś może powiedzieć, no, ale mało tych podpisów. A ja powiem tak, bardzo dużo podpisów było. Szczerze mówiąc, spotkałem więcej osób z Polanda i w ogóle niż się spodziewałem. Jednak poinformowanie, że będę chodził w questach, to był bardzo dobry pomysł. A co jeszcze ma się pojawić, to 1 z 10. Tak, nie wierzę, że ja muszę robić shorta na temat 1 z 10. No ale ogólnie chciałem tutaj prosić o chwilę spokoju. Ja wiem, że dużo osób oczekuje, zwłaszcza zobaczenie pełnej końcówki. Ale powiem tak, no zwykle jak pojawia się 1 z 10, to potrzebowałem 4 dni, a to jest trochę długie, to dajcie mi czas do tego tygodnia, się pojawi pewnie. Bo to mimo wszystko trochę dużo tego do montowania mam. A zapytania, kiedy szósta edycja, to dajcie mi jeszcze chwilę, nie wiem, może za 2 miesiące albo za kilka. No wiecie, ja nie chcę zrobić 1 z 10 10, bo się nam pomysły w końcu na pytania wyczerpią. Więc będzie trzeba co jakiś czas kategorię zmieniać. Plus jeszcze tego, mapa krypto może i jest cudowna, ale jak 16 osób nie potrafi utrzymać, to... No wiecie, no to troszeczkę tego, więc chyba myślę, że już szósta edycja to będzie na naszej mapie. Tak bym przynajmniej chciał. Dlatego jeszcze nie pojawiła się Familiada. Głównie dlatego, bo no ja czekam dalej na mapę, no. Muszę znajomego wyprosić ładniej. <laughs> Oczywiście, słuchajcie, dziękuję za wszystkie subskrypcje. Widzimy się na shortach, ewentualnie na eventach. Zachęcam na wbijanie na Dzienną Utopię, subskrybowanie kanału, oczywiście lajkowanie filmów, to tyle. Pa, pa, mam nadzieję, że niedługo przy teleturniejach i w ogóle. I słuchajcie, tak na koniec. Jakby ktoś pytał o Squid Game, czy będzie druga edycja, albo trzecia, albo w ogóle, to tak, będzie.